Pod jednym z poprzednich wideo pytaliście się mnie, jak wytrzymać z akcjami dywidendowymi, gdy ceny akcji lecą w dół i ich nie sprzedać, oraz jak wytrzymać z akcjami dywidendowymi, kiedy ceny akcji idą do góry i nie zrealizować zysku. Trochę przewrotne pytanie, ale sensowne. Jednak odpowiedź jest bardzo prosta. Zmień myślenie. Ja w akcje dywidendowe inwestuję od kilku lat i mam to do siebie, że mój łeb jest dosyć zakręcony i płodny. Wiele pytań, rozwiązań i pomysłów same mi się nasuwają na myśli i wiele z nich rozważałem i analizowałem. Dlatego moja strategia inwestowania cały czas ewoluuje i z każdym kwartałem i rokiem jest do mnie coraz lepiej dopasowana, czyli do osoby, która chce zbudować sobie powtarzalne, idealnie stabilne przepływy pieniężne, aby w jak największej części zamienić dochód z pracy na etacie na dochód z pracy kapitału. W idealnym scenariuszu oczywiście. Ale nie odpływajmy jeszcze tak daleko. W inwestowaniu dywidendowym musisz mieć konkretny cel. Najlepiej zwiększanie przepływów pieniężnych poprzez kumulowanie kolejnych akcji dywidendowych. I w tym stwierdzeniu nie ma miejsca na zmniejszanie swoich przepływów pieniężnych poprzez sprzedaż. Trzymanie akcji długoterminowo ma swoje zalety, dlatego ich nie sprzedajemy. Jeżeli takie podejście Ci pasuje, czujesz się z nim dobrze, to kolejnym logicznym klockiem jest kupowanie, kiedy jest czerwono. W końcu akcje są tańsze, stopy dywidend wyższe, więc i Twoje przyszłe przepływy pieniężne w przyszłości będą wyższe. A z drugiej strony, jak jest na zielono, to możesz się cieszyć ze wzrostu wartości Twojego portfela i kumulować gotówkę na kolejne zakupy. Albo, jak to wiele osób robi, cały czas systematycznie kupować kolejne akcje bez przejmowania się, co się dzieje na rynku. Jednak my dzisiaj zajmiemy się czerwonym i zielonym kolorem, bo są fajne. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestor dywidendowy kropka p l. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad dwieście dwadzieścia tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. Aczkolwiek akcje z Singapuru powoli zyskują na znaczeniu w moim portfelu. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Na dobry początek zrób dobry uczynek i zostaw łapkę w górę pod filmikiem oraz jakikolwiek komentarz. Patronem odcinka jest holenderski broker Lynx, za pośrednictwem którego otrzymujesz dostęp do zagranicznych, jak i polskich akcji oraz innych instrumentów jak obligacje. Przede wszystkim dzięki rachunkowi możesz zdywersyfikować swoje inwestycje geograficznie. Lynx oferuje dostęp do dwóch platform oraz umożliwia handel mobilny. Dla ceniących bezpieczeństwo podczas logowania rachunek oferuje dwuskładnikowe zabezpieczenie, tak zwane dwa F A. Ponadto Lynx zapewnia profesjonalną i polskojęzyczną obsługę klienta, która jest doceniana przez klientów. Dla zainteresowanych otwarciem rachunku Lynx przewidział także pięćdziesiąt euro kuponu transakcyjnego. Po więcej informacji o ofercie sprawdź opis filmu, w którym znajdziesz link.
W inwestowaniu chodzi o czas. Jeden z najważniejszych zasobów dla każdego człowieka, który niestety jest tak bardzo ignorowany. Nikt nie wie, ile ma czasu do zagospodarowania, nikt nie wie, kiedy się mu czas skończy, ale wiemy, że on cholernie szybko leci, rok za rokiem. Czasami sam się zastanawiam, czy ktoś dni nie przyspiesza jakimś magicznym pokrętłem. Na pewno każdy się zgodzi, że mamy do swojej dyspozycji czas, on leci, a my mniej lub bardziej świadomie inwestujemy go w różne rzeczy. Codziennie śpimy, większość z nas prawdopodobnie osiem godzin. Jest wiele analiz i badań mówiących, że sen jest nam potrzebny dla zdrowego funkcjonowania. W tej kwestii co najwyżej możemy popracować nad swoją jakością snu, aby się szybciej wysypiać, ale to nie temat na to wideo. Drugim dużym wydatkiem czasowym, który ponosi większość z nas, jest praca. Czy to praca na etacie, czy prowadzenie własnej dużej firmy, czy prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej. Każda forma pracy, jaką wykonujemy, kosztuje nas przynajmniej osiem godzin życia pięć dni w tygodniu, a często wiele więcej. Kwestia jest taka, że żyjemy w zorganizowanym społeczeństwie i wykonywanie pracy w zamian za pieniądze, które możemy wymieniać na potrzebne do naszego funkcjonowania i życia w społeczeństwie rzeczy, to jest jakby część systemu i nieodłączna część naszej codzienności. Tylko jest taki jeden problem. Ta praca zabiera dużo czasu, a prawdopodobnie dziewięćdziesiąt osiem procent osób wykonuje ją nie z chęci, jakiegoś zamiłowania czy zainteresowania, tylko dlatego, aby zarobić pieniądze i funkcjonować w społeczeństwie. Niestety każda zainwestowana godzina takiej pracy już przepada i do nas nie wróci. Dlatego tak ważne jest, aby postarać się, by część tych zarobionych pieniędzy, czyli tak naprawdę naszego czasu, została z nami jak najdłużej, a idealnie na zawsze. A jeszcze jakby się dało zrobić tak, że ten czas dobrze ulokowany pracowałby dla nas, to byłby to idealny scenariusz. Wtedy taka raz wykonana praca i zainwestowany czas nie byłyby tylko lepszym lub gorszym wspomnieniem, tylko wygenerowałyby dla nas coś więcej, co jest z nami do dzisiaj, za pięć lat i idealnie za dwadzieścia lat. A przy dobrej alokacji ten czas czy pieniądze mogłyby dla nas pracować, generować jakieś dodatkowe pieniądze i sprawić, abyśmy w przyszłości mieli po prostu lepiej i byli mniej zależni od naszej pracy. Koniec końców celem jest, aby twój czas w postaci zarobionych pieniędzy został z tobą jak najdłużej, a idealnie na zawsze. A wisienką na torcie jest jeszcze zagonienie tych pieniędzy do pracy dla was, abyście wy tak ciężko w przyszłości nie musieli pracować. Czy jest to możliwe? Oczywiście, że tak. A mogą w tym nam pomóc rynki kapitałowe i akcje dywidendowe. Rynek kapitałowy to miejsce, gdzie możemy nasze pieniądze zamienić na udziały w firmach, czyli na akcje. Poprzez posiadanie akcji stajemy się współwłaścicielami biznesów, czyli jesteśmy upoważnieni do czerpania zysków z ich działalności proporcjonalnie do ilości posiadanych akcji, czyli udziałów w biznesie. Im więcej akcji, tym większy udział w biznesie, Im większy udział w biznesie, tym więcej zysku dla nas. Swój zysk możesz odebrać poprzez sprzedaż swoich udziałów. Im większa firma, im więcej zarabia, im więcej generuje dobra dla społeczności i im większe jest nią zainteresowanie wśród inwestorów, tym większa jest cena jej akcji. Albo możesz również systematycznie otrzymywać część wygenerowanego zysku w postaci dywidendy. Jeżeli tak spojrzysz na akcje, to okazuje się, że jest to ciekawy i interesujący wynalazek. Posiadając akcje jakiegoś biznesu, możesz czerpać zyski z pracy wszystkich osób zaangażowanych w ten biznes. Najlepsze, że możemy zacząć to robić od bardzo małych kwot, czyli każdy tak naprawdę może inwestować. Inwestycje w rynki kapitałowe nie są dla bogatych po to, aby przechowywać swój majątek czy utrzymać swoje bogactwo. Są po to, aby każdy, kto jest jego świadomy, mógł wziąć w nim udział. Rynki kapitałowe to giełda. Giełda wywołuje mieszane uczucia. Dla jednych to kasyno, a dla innych to inwestycje. Jedni jak widzą, że wszystko spada, są przerażeni, a inni się cieszą. A najlepsze jest to, że większa część społeczeństwa nie jest tego świadoma, ich to nie interesuje. Jak to mówią, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, czyli od twojej wiedzy, oczekiwań i przede wszystkim podejścia. Jeżeli jesteś zainteresowany rynkiem kapitałowym i akcjami po to, aby budować majątek, to od kasyna będziesz się trzymał z dala. Będziesz tak podejmował swoje decyzje, aby to były inwestycje i pieniądze na ciebie systematycznie pracowały. I dokładnie do tego to się w wielu kwestiach sprowadza. Do celu i sensu, po co coś robisz. Rzeczy to rzeczy, a narzędzia to narzędzia. Jednak to, co z nimi robimy, to już nasz wybór i aktywne działanie. Długopisem możesz napisać piękną powieść albo list miłosny do swojej przyszłej żony, ale możesz również wbić go komuś w oko. Ale czy w którymkolwiek z tych przypadków to długopis był tym dobrym czy złym? To ty napisałeś ten list, albo to ty wybiłeś komuś oko, a długopis był po prostu sobą, czyli długopisem. Jak będziemy chcieli cokolwiek robić na rynkach kapitałowych, to zobaczymy, że jest bardzo dużo różnych możliwości, ale wszystkie mają swoje wady i zalety, a wy musicie dobrać odpowiedni wehikuł do własnych potrzeb. Dokładnie na takiej zasadzie ja stawiłem na inwestowanie dywidendowe. Inwestowanie dywidendowe to nic innego jak zamiana waszych pieniędzy na akcje, czyli na udziały w biznesach, ale takich biznesach, które chętnie i idealnie systematycznie dzielą się wygenerowanym zyskiem z inwestorami w formie dywidendy. Jak dobrze ulokujecie swoje środki, to taki biznes będzie wam wypłacał co roku dywidendę, czyli gotówkę, którą albo możecie reinwestować, albo zgarnąć dla siebie. Ale również firma będzie się rozwijała i cena waszych akcji będzie rosnąć z czasem, a tym samym wasze pieniądze, które wcześniej zainwestowaliście, czy tam wymieniliście na te akcje, będą również rosły na wartości. Dzięki takiemu wehikułowi jak akcje dywidendowe jesteśmy w stanie sprawić, aby część naszych pieniędzy już z nami została, idealnie na zawsze i dla nas pracowała, a tym samym zarabiała dla nas dodatkowe pieniądze. I to jest super. Mówiłem wam, że wybór akcji dywidendowych w moim przypadku to nie był przypadek. To był świadomy wybór, decyzja, która miała pomóc mi realizować wcześniejsze założenie. Taki mały cel, dla którego poszedłem tą, a nie inną drogą.
I teraz sobie o tym celu, sensie i wyborze pomówimy, bo koniec końców to jest nasza odpowiedź na wszystkie problemy i wybory, jakie będą przed nami stały na naszej drodze inwestycyjnej. Zanim zabierzemy się za cokolwiek, to warto sobie określić swoje priorytety. Oczywiście one z czasem mogą się delikatnie zmieniać, ale jednak zawsze jest jakiś główny powód, dla którego poświęcamy czas na daną czynność. Są osoby, które rozpoczęły dietę, bo źle się czują ze swoim ciałem. Znam osobę, która zaczęła ćwiczyć na siłowni, aby być na tyle sprawnym, żeby móc się z dzieckiem bawić i ganiać. Również jak zabierać się za inwestowanie dywidendowe, to jest w tym jakiś cel. Budowanie dochodu pasywnego na pewno nie jednej osobie chodzi po głowie, ale jakby na to nie patrzeć, to wszystko się skupia na systematycznym budowaniu i zwiększaniu swoich przepływów pieniężnych z dywidend. A jak zejdziemy jeszcze niżej, to po prostu musimy systematycznie nabywać kolejne akcje, które sprawią, że więcej dywidend będzie wpływało na nasze konto maklerskie. Dokładnie to jest ta cała filozofia dywidendowa. Kupowanie kolejnych akcji. A jak wiadomo, dywidendy są wypłacane na akcję, więc im więcej akcji, tym więcej dywidend. Ani to żadna magiczna, ani tajemnicza strategia. Jest to bardzo prosty plan do realizacji. Oczywiście musimy dobrać odpowiednie spółki do swojego portfela i tutaj może jest trochę więcej zabawy w zależności od waszych oczekiwań, ale na upartego możecie nawet inwestować w jakieś E T F-y dywidendowe, więc dobór spółek wam odejdzie. Jednak cokolwiek wybierzecie, to dalej musicie się skupić na systematycznym nabywaniu kolejnych akcji i powiększaniu waszej kolekcji, czy to akcji spółek dywidendowych, czy to jednostek uczestnictwa w E T F-ach. I to jest bardzo ważne. Za każdym razem, jak będziemy mieli jakieś wątpliwości czy pytania, to spróbujcie sobie wyobrazić, jak to pytanie czy wątpliwość ma się do waszego głównego celu, czyli nabywania kolejnych akcji dywidendowych. W wielu kwestiach takie mentalne zestawienie pozwoli wam podjąć decyzję i nie komplikować sobie życia. Od jakiegoś czasu zacząłem prowadzić ten kanał na YouTube, więc zbierałem sobie różne informacje na wiele tematów związanych z nagrywaniem oraz eksperymentowałem. Jest wiele zagadnień, które są poruszane w tej kwestii. Jedne są mniej, a drugie bardziej ważne, ale koniec końców chodzi o to, aby systematycznie nagrywać treści <laughs> oraz je publikować. Możesz być najlepszym mówcą, świetnie opowiadać, tworzyć najlepsze grafiki, tytuły i inne bajery, ale jak nie będziesz systematycznie tworzył treści i nie będziesz ich publikował, to te wszystkie elementy tracą na znaczeniu. Tak samo jest z inwestowaniem dywidendowym. Tak długo jak kupujesz kolejne akcje i powiększasz swoje przepływy pieniężne, to jesteś na dobrej drodze. I oczywiście można to zawsze usprawnić przez dobór odpowiednich spółek, analizowanie kiedy co kupić. Na pewno jest wiele elementów, które pomogą Wam osiągnąć jeszcze lepsze wyniki, ale one będą bez znaczenia, jeżeli nie będziecie potrafili co miesiąc zaoszczędzić trochę pieniędzy i przeznaczyć je na zakup akcji dywidendowych. Dlatego osobiście stawiam bardzo mocno na to, że priorytetem jest po prostu nabywanie kolejnych akcji dywidendowych i powiększanie swojego portfela. A dopiero jak to systematycznie robimy, to możemy sobie podkręcać naszą strategię i ją udoskonalać. Zresztą ja sam dokładnie tak rozpocząłem swoją przygodę z inwestowaniem dywidendowym. Stwierdziłem, że chcę spróbować. Wiedziałem, że są jacyś dywidendowi arystokraci w Ameryce i to dobry punkt początkowy, ale chciałem inwestować w Polsce, więc po omacku na wielu stronach i różnych portalach szukałem sobie spółek, które od minimum dziesięciu lat wypłacały dywidendę i w większości przypadków ją podnosiły. I mając taką listę, zacząłem po prostu inwestować w te spółki. Oczywiście okazało się, że polski rynek kapitałowy to nie Ameryka i polskie spółki dywidendowe to nie amerykańscy arystokraci. Ale z czasem, jak się rozwijałem w tym temacie, zdobywałem nową wiedzę, to moje decyzje były lepsze, a moja strategia inwestycyjna, jeżeli można to tak nazwać, ewoluowała. I w sumie do dzisiaj gdzieś tam sobie ją jeszcze lepię z tej czy z tamtej strony. Ale jedno robię od samego początku cały czas. Co miesiąc przelewam środki na konta maklerskie i kupuję kolejne akcje dywidendowe, a tym samym powiększam z roku na rok ilość dywidend, jaką otrzymuję. Ale to już tylko historia, a resztę już mniej więcej znacie, jak mnie śledzicie i widzicie na bieżąco, co się dzieje. Więc skoro znamy ten główny bodziec, który sprawia, że inwestowanie dywidendowe jest takie efektywne, to odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego kupujemy, jak jest czerwono? Bo to nam się po prostu opłaca. Dywidendy są wypłacane na akcję i zależą od ilości gotówki, jaką dana spółka wygeneruje w poprzednim roku podatkowym. Na to nie mamy kompletnie wpływu. Możemy się tylko przyglądać i trzymać kciuki, aby finansowo nasza spółka radziła sobie jak najlepiej. Oczywiście czasami będą gorsze, a czasami lepsze momenty, ale dobry zarząd zadba o to, aby dywidenda była stabilna w takim okresie. Jednak stopa dywidendy, a szczególnie nasza osobista stopa dywidendy, zależy od tego, po jakiej cenie nabędziemy akcje naszej spółki. W skrócie, im taniej kupicie akcje, tym wyższa będzie wasza stopa dywidendy, czyli za jeszcze większą część wygenerowanego zwrotu w waszym portfelu będą odpowiadały stabilne dywidendy. Oczywiście pod warunkiem, że kupujemy akcje dobrej spółki, która ma fajny model biznesowy, stabilne dochody, idealnie powtarzalnych klientów i ma konkretny plan na rozwój. Dodatkowo, jeżeli jak ja inwestujecie w spółki, które raczej podnoszą wartość wypłacanych dywidend, to kupno akcji z wyższą początkową stopą dywidendy sprawi, że wasza osobista stopa dywidendy będzie rosła jeszcze szybciej w przyszłości. To może jakiś przykład. Weźmy sobie na tapetę tym razem spółkę Kruk S A. Każdy wie, że ceny akcji są zmienne i w ciągu roku mogą się delikatnie mówiąc mocno zmieniać. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku akcje Kruka mogliście kupić ze stopą dywidendy w wysokości maksymalnie pięć procent, a minimalnie trzy procent. Nie mam dat zapisanych dla tych wartości, tylko maksimum i minimum, ale raczej pomiędzy jedną i drugą stopą dywidendy nie ma jedenastu miesięcy różnicy. Załóżmy, że spółka średniorocznie podnosi wartość wypłacanej dywidendy o dziesięć procent rocznie. Aczkolwiek Kruk ostatnio wykręcał chyba z piętnaście procent i więcej, ale zostajmy przy dziesięciu procent rocznie. Jeżeli kupiliście akcję z pięcioprocentową stopą dywidendy, to po roku wasza osobista stopa dywidendy z tej pozycji wyniesie pięć i pół procent, a za dwa lata ponad sześć procent. Natomiast jeżeli nabyliście akcje ze stopą początkową trzy procent, to po roku wasza osobista stopa dywidendy wyniesie trzy przecinek trzy procent, a po dwóch latach ponad trzy przecinek sześć procent. Nie wiem jak wy, ale ja wolałbym się załadować w tą spółkę przy pięcioprocentowej stopie dywidendy. I pamiętajmy, że mówimy tutaj o zakupie tych akcji w samym tylko dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie prawdopodobnie te dwie różne stopy dywidend dzieli maksymalnie kilka miesięcy. Więc jak ktoś w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zamiast panikować, że jest czerwono na rynkach, kupowałby akcje na przykład Kruka, to dzisiaj byłby fajnie załadowany w tą spółkę, na pewno lepiej niż ktoś, kto kupił akcję, kiedy było zielono i stopa dywidendy do ceny zakupu była zdecydowanie niższa. Dlatego nie bójmy się kupować akcji, jak świecą się na czerwono, to w długim terminie nam się zwróci z nawiązką. Oczywiście musicie wiedzieć, w co inwestujecie, dlaczego i być pewni danej spółki, ale zakładam, że każdy z Was inwestuje w tylko w takie spółki, które zna i chce sobie kumulować coraz więcej ich akcji. No a dlaczego nie sprzedajemy, gdy jest zielono? Bo nam się nie opłaca, kiedy inwestujemy w dobre spółki, które się rozwijają i podnoszą wartość wypłacanej dywidendy. W poprzednim przykładzie widzieliście, co się dzieje z waszą osobistą stopą dywidendy, kiedy kupujecie akcję spółki, która podnosi wypłacaną dywidendę. pięć procent na starcie przy dziesięcioprocentowym wzroście dywidendy po pięciu latach trzymania akcji wygeneruje wam siedem przecinek dwa procent z samej stopy dywidendy. Po dziesięciu latach to będzie ponad jedenaście i cztery dziesiąte procent, jeżeli spółka przez te dziesięć lat podnosiłaby dywidendę o około dziesięć procent rocznie. I jeżeli spółka by przez dziesięć lat podnosiła dywidendę o około dziesięć procent rocznie, to musiałoby to być pokryte wzrostem zysków, sporym wzrostem zysków, to by na pewno pozytywnie przełożyło się na wzrost cen akcji. Nawet jakby spółka się po dziesięciu latach nie rozwijała i wasz zysk to byłaby sama dywidenda, to nią samo generowalibyście większy zwrot niż średni zwrot szerokiego indeksu. A już nie wspominam o tej ilości gotówki, którą zbierzecie po drodze i o wzroście cen waszych akcji. Wzrost dywidendy jest nagrodą dla cierpliwych inwestorów i jest głównym powodem, dlaczego inwestor dywidendowy nie pozbywa się swoich akcji, tylko je kumuluje w odpowiednich momentach. Jest jeszcze jedna kwestia, a mianowicie, czy nie lepiej sprzedać akcje, jak dużo urosną, a później je odkupić po korekcie? Przed tym dylematem też już stałem, no bo jak widzisz, że twoje akcje urosły na przykład pięćdziesiąt procent, a płacą ci stopę dywidendy w wysokości pięć procent, to tak naprawdę sprzedając je, nawet po podatku, kasuję od razu osiem lat otrzymywania dywidend. Oczywiście z tymi środkami trzeba coś zrobić, idealnie reinwestować w jakąś inną spółkę, która będzie nam generowała jeszcze więcej przepływów pieniężnych. I na papierze to wygląda ciekawie, logicznie też się spina, ale zacznijmy od początku. Po co inwestujecie w akcje dywidendowe?
Bo dla mnie jest to coś pomiędzy praktycznie bezobsługowymi E T F-ami a aktywnym inwestowaniem, ale najważniejszym moim celem jest powiększanie moich przepływów pieniężnych i sprzedaż akcji, które już dla mnie zarobiły dużo oraz kupno tych, które nie zarobiły, może być jakąś drogą, ale czy akcje, które sprzedałem, już więcej nie urosną? A czy akcje nowe, które kupiłem, powtórzą sukces poprzednika? No i najważniejsze, ja wybieram do portfela spółki, które raczej się rozwijają, więc wartość dywidend, jakie wypłacają, rośnie w czasie, czyli moja osobista stopa dywidendy rośnie, czyli powtarzalne, często przewidywalne i stabilniejsze niż cena akcji dywidendy z czasem stanowią coraz większą część mojego zwrotu. Natomiast jakbym sprzedał akcję, to zeruję moją stopę dywidendy z danej pozycji i zaczynam od średniej, którą oferuje nowa pozycja. Ja szukając odpowiedzi na to pytanie, musiałem wrócić do początku, czyli dlaczego w ogóle inwestuję. Nie bez powodu pół wideo wam gadałem o celu i sensie inwestowania dywidendowego. I jeszcze jak nałożyłem sobie na to moją osobistą stopę dywidendy i jej wzrost w czasie, to stwierdziłem, że nie będę kombinował, tylko będę się trzymał mojej prostej i jak na razie skutecznej strategii. A jeszcze na koniec, tak na chłopski rozum, dlaczego inwestor dywidendowy nie sprzedaje swoich akcji? Bo nie musi. Tak samo jak osoba kupująca nieruchomość na wynajem nie sprzedaje jej, bo czerpie zyski z wynajmu. Tak samo osoba, która czerpie zyski w formie dywidendy, nie sprzedaje swoich akcji. W jednym i drugim przypadku mamy w miarę stałe przepływy pieniężne, a także wartość naszych aktywów w długim terminie rośnie. Zresztą, co was będę przekonywał, jak działają dywidendy i jak sobie potrafią rosnąć w czasie. Na początku miesiąca nagrałem podsumowanie mojego portfela. Jest tam również sekcja poświęcona otrzymanym dywidendom. Sam jestem w sumie zaskoczony, jak to szybko rośnie, ale rośnie, a mnie to cieszy. A jest to wynik systematycznego kupowania kolejnych akcji, reinwestowania otrzymanych dywidend oraz trzymania się tej prostej strategii. Jak jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam. Pewnie już widzicie odnośnik na ekranie. I jeszcze na koniec ruch z waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw jakikolwiek komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.